O kurczę, potężny mróz idzie i śnieg zapowiadali na północy Polski i na wschodzie. No tutaj w północnym wschodzie też może spaść. Zimno jak cholera. Ja jadę do Krzyśka na odwiedziny, do szpitala. No i co, krótki komentarz. Powiem tak, jeszcze w kwestii wytłumaczenia tego całego, jesteśmy na Dziesięcinach w ogóle. Czyli taka dzielnica o najgorszej sławie kiedyś w Białymstoku. Teraz się przenieśli wszyscy na Barszczańską, Klepacką, tam obok Mopru. Ich eksmitowali, na przykład jak tu czynszów nie płacili w blokach spółdzielczych i tak dalej, więc... Naprawdę zimno, słuchajcie. Ajajajajaj. Więc tak, cały czas wszyscy z braku ciekawszych tematów wałkują temat nagrywania i nienagrywania przeze mnie moich wizyt na szkolnej. Więc powiem tak, na kanale Mleczny Człowiek pierwszy i ostatni film najważniejszy, który wita widzów, którzy chcą się dowiedzieć, co z Krzyśkiem, co u Krzyśka, jaki stan zdrowia, to zamiast informacji na temat jego zdrowia, to jest hejt na mnie, że ja nagrywam swoje wizyty na szkolnej. No trochę to dziwne, prosiłem o usunięcie tego filmu. Tam się hejt na mnie wylewa, zupełnie zostałem zhejtowany jak gdyby po to, żeby odciągnąć chyba uwagę od hejtowania kanału Mleczny Człowiek. Jestem takim kozłem ofiarnym faktycznie, tego się zacząłem bać, bo słuchajcie tak. Gdybym ja tego nie nagrywał, a dzisiaj na przykład ktoś pisze taki głupi komentarz, pisze tak, że Krzysiek to miał portfel, tam pewnie z 1000 euro, dolarów i złotych było, nie? No i jak potem udowodnić, że ja na przykład, bo potem tego portfela na przykład on nie istnieje, go nie będzie i tak dalej. Jak udowodnić, że ja go nie wziąłem, nie? No można by liczyć na monitoring Sławka Jacka, kanału Mleczny Człowiek, ale niestety ten monitoring jest tylko po pierwsze na zewnątrz, więc w domku trzeba nagrywać, bo by nie było wiadomo, byłoby... A poza tym ja kiedyś Sławka nawet o ten zewnętrzny monitoring prosiłem o jakiś fragment i on mi powiedział, że nie będzie teraz już nikomu udostępniać, bo była jakaś afera z tym udostępnianiem, z tymi nagraniami, więc on woli chuchać na zimne i nie będzie udostępniać. To skoro on mi nie chce udostępniać, no to sorry, ja nie mam nic do ukrycia, muszę się zabezpieczyć, nie? Byłbym głupi, jakbym ich posłuchał, dał się tym filmikiem na kanale Mleczny Człowiek zastraszyć i na przykład chodził tam na wizyty i nie nagrywał tego. Także frajerzy, nie ze mną te sztuczki, mam was w dupie, was i cały wasz hejt, będę was wyjaśniać o jeden do końca świata, jeden dzień dłużej. Przecwalony już wymięk, bracia bliźniacy już się sami skompromitowali, Czubek też narkoman nieszczęsny, też już wymięk wypadł, nie, więc wszyscy po kolei sami się będą kompromitować, wyjaśniać.
Jakieś te zezbędy, ten paździerz, który robi te głupie gry komputerowe, żeruje. Wszyscy, nie wiem, ale się dowiem, reklamujący suple dla wyświetleń fejkiem nie, oczywistym, że Konon niby ktoś więził Konona. Wszyscy ci ludzie to są hieny cmentarne, które dla wyświetleń po prostu hejtują, nie mają nic do przekazania ciekawego i prawdziwego, więc uciekają w kłamstwa, manipulacje, paszkwile, hejt, pomówienia i to trzeba wyjaśniać do skutku. Także tak. Do skutku będziemy to wyjaśniać.